Odkąd pierwszy raz spojrzeliśmy w gwiazdy, ludzkość zaczęła się zastanawiać, czy aby nie jesteśmy sami w galaktyce i obydwie odpowiedzi na to pytanie potrafią być przerażające. Z jednej strony w gwiazdach może nikogo nie być, z drugiej wręcz przeciwnie. Setki dzieł z gatunku science fiction mogą za kilkadziesiąt lat okazać się prorocze, a my prędzej czy później nawiążemy kontakt z pozaziemską cywilizacją, chyba że już to nie nastąpiło, jeśli wierzyć zwolennikom teorii spiskowych. Patrz na to optymistycznie. Gdzieś tam w gwiazdach mogą czekać nasi nowi sojusznicy, od których możemy się wiele nauczyć i w mgnieniu oka wznieść naszą ziemską technologię, jak i naukę czy sposób życia na niewyobrażalny dotychczas poziom. Jest jeszcze inny, czarny scenariusz, w którym ze strony pozaziemskich cywilizacji grozi nam całkowita zagłada. W grach wideo równie często walczymy z najeźdźcami, co stajemy u boku organicznych ras kosmosu. I o ile możliwości odnośnie natury pozaziemskich cywilizacji jest nieskończoność, tak zazwyczaj są one przedstawiane jako humanoidalne rasy, nie różniące się tak bardzo od nas. I jakoś tak dziwnym zbiegiem okoliczności kobiety z pozaziemskich ras wyglądają jak najbardziej atrakcyjne kobiety na Ziemi. Przypadek, przesadna seksualizacja, a może coś więcej? Zastanówmy się. Badanie historii science fiction jest o tyle trudne, że motywy sci-fi sięgają do niepamiętnych czasów. Tak daleko jak akadyjski epos o Gilgameszu, Beowulf czy nawet baśnie Tysiąca Jednej Nocy. W antycznej Grecji Arystofanes w swoich sztukach wrzucał motyw pozaziemskiej podróży, a w opowieści o zbieraczu bambusu z około X wieku księżniczka Kaguya przybywa na Ziemię z Księżyca. Jeśli jednak chodzi o takie sci-fi, jakie znamy w dzisiejszych czasach, z łatwością można wskazać na XIX wiek i Herberta George'a Wellsa. To właśnie Wojna Światów jego autorstwa miała znaczący wpływ na to, jak wyobrażamy sobie dziś pozaziemskie rasy. W tym przypadku wrogich Marsjan, którzy z użyciem potężnej technologii, tutaj ogromnych trzynożnych machin bojowych, chcą sobie podporządkować ludzkość. Obcy w popkulturze często przedstawiani są jako zielone ludziki o czarnych oczach albo zwyczajnie humanoidalne istoty, które różnią się od nas kolorem skóry, ilością kończyn i zaledwie kilkoma aspektami fizjonomii. W grach kosmici często stanowią międzygalaktyczną wariację na temat tego, co znamy z high fantasy RPG. Za przykład niech posłuży Mass Effect. Kroganie to nic innego jak przypakowani orkowie zmieszani z saurusami z Warhammera, Wolusi to przedsiębiorcze krasnale lub niziołki, a zdyscyplinowani Turianie na myśl przynoszą często zimne i wyrachowane wysokie elfy. Rzadko jednak widzimy przypadki, gdzie ktoś próbuje poeksperymentować z klasyką gatunku, chyba że w odważniejszych powieściach sci-fi. Owszem, we wspomnianych Mass Effectie mamy przypominających ziemskie meduzy Hanarów czy potężnych żniwiarzy, ale takiego przedstawienia obcych, zarówno w grach, jak i w filmie, jest stanowczo za mało. I tutaj pojawiają się atrakcyjne kosmitki. Z wyjątkiem oczywiście królowej z serii Obcych, przedstawicielki pozaziemskich ras są zazwyczaj bardziej pociągające niż przerażające. W tym momencie przed graczem otwiera się ciekawa furtka, bo te właśnie kobiety stają się ciekawą, taką egzotyczną alternatywą w porównaniu do ziemskich kobiet, które w tym zestawieniu są zwyczajnie nudne.
Za taką sytuację odpowiada w dużej mierze Star Trek i rasa Orionów, których widzowie poznali w pierwszej serii kultowego serialu. W Star Trek Online możemy grać kobiecym przedstawicielem rasy, która słynie z zielonkawej skóry, skąpego ubioru i wydzielania potężnych feromonów, za sprawą których ziemskim mężczyznom trudno jest im się oprzeć. Można wręcz odnieść wrażenie, że to właśnie Orionki zdefiniowały to, jak wyobrażamy sobie pozaziemskie kobiety. Egzotyczne, pociągające i oferujące jedyne w swoim rodzaju seksualne przygody. Skoro jesteśmy przy filmie, odpalmy szybko hipernapęd i przenieśmy się do uniwersum Gwiezdnych Wojen. W Powrocie Jedi mogliśmy dokładniej przyjrzeć się rasie Twi'leków. Jak wygląda samiec tej rasy? Wystarczy spojrzeć na Biba Fortunę, który jest swego rodzaju prawą ręką Jabby. Patrzcie, jaki przystojniak. Chwilę po przybyciu Artu i C-3PO do pałacu mogliśmy zobaczyć też żeńską wersję Twi'leka, tutaj w formie zmysłowej tancerki, która czysto przypadkiem jest niewolnicą. I nie był to ostatni raz, kiedy męskie i lesbijskie oko przyciągnęła Twi'lekanka, bo te wielokrotnie pojawiały się w sadze, jak i w rozszerzonym uniwersum. O ogromnej popularności rasy wśród fanów świadczy swego rodzaju kult wokół Aayli Secury, niebieskiej Twi'lekanki, która poległa w zemście Sithów. W Jedi Academy mogliśmy zagrać jako Twi'lekanka, ale jako samiec tej rasy już nie. No, gracz przecież chce oglądać to, co najpiękniejsze. W grach sporo znajdziemy atrakcyjnych kosmitek, czy to Tali lub większość Asari w Mass Effectie, Saimi z mało znanego Sigma Star Saga, czy jeszcze długonoga Fran z Final Fantasy XII, która zdaje się być spełnieniem marzeń dla fanów wysokich kobiet i tak zwanych furries. Długo można by wymieniać. Sęk w tym, że na każdą nieatrakcyjną kosmitkę przypada dziesiątka takich, które w XXIII wieku zobaczymy pewnie na okładce kosmicznej edycji Vogue'a czy Playboya. Może jestem tutaj trochę adwokatem diabła, ale wydaje mi się, że to wcale nie jest tak, że twórcy gier wideo tworzą te postacie tylko po to, żeby były właśnie taką egzotyczną opcją romantyczną i wcale nie jest tak, że przelewają na nie swoje seksualne frustracje, bo postacie kobiece z pozaziemskich rozumnych ras potrafią też być naszymi wrogami. Mimo że wtedy też ociekają seksapilem, co jest w sumie dziwne. W zapomnianym już Redneck Rampage bracia Leonard i Bubba muszą bronić wsi w stanie Arkansas przed inwazją obcych. Jak wyglądają kosmici? Samce jak paskudne gobliny, a samice jak niebieskie panie w lateksowych strojach niczym z filmów BDSM. A, i bym zapomniał, strzelają do nas z biustu. Odstawiając na bok Redneck Rampage, mamy bardziej poważne ukazanie pań z kosmosu, jak stojąca na czele zergów Kerrigan czy królowa szarańczy, niejaka Mira z trylogii Gears of War. Pani Lokustów z Gearsów to szczególnie interesujący przypadek. Oto w serii od Epic Games stawiamy czoła armii paskudnych stworów, które w konkursie piękności mogłyby startować w tej samej kategorii co Killer Croc z Suicide Squad. Czy ich królowa będzie, tak jak w Obcym, najbardziej groźnym przedstawicielem tej rasy, który zagwarantuje nam widowiskowy i krwawy pojedynek?
Wręcz przeciwnie, wygląda jak Charlize Theron, a przemawia do nas dojrzałym głosem Carolyn Seymour, czyli Mon Mothmy z Gwiezdnowojennych gier. Twórcy gier zdają się tutaj jechać na motywie femme fatale, niebezpiecznej kobiety, która jest dla mężczyzny tak zgubna, jak i pociągająca. To zrozumiałe, że twórcy gier każą nam się mierzyć akurat z takim przeciwnikiem. Taki właśnie czarny charakter w obcasach zostanie w naszej pamięci na wiele dłużej, bo wiązaliśmy z nim jakieś emocje, tak samo jak zawsze pamiętamy nasze miłości ze szkolnych lat, nawet jeżeli nie mogły się pochwalić dobrym charakterem. Może i współżycie z taką Kerrigan nie byłoby zdrowe dla drugiego człowieka, ale biust jest na swoim miejscu, talia estetyczna, no a buzia niczego sobie, więc gracz i tak czuje do takiej postaci pociąg i lubi ją oglądać na ekranie. Wróćmy tutaj do pytania z początku materiału. Czy w takim razie ta kreacja postaci kobiecych nie z tej ziemi to jest wynik jakiejś fetyszyzacji, czy powinniśmy się tego wstydzić? No, broń Boże, nie. Gry wideo w ostatnich latach stają się coraz bardziej inkluzywne, a bohaterowie gier reprezentują inne typy urody czy nacje, z którymi łatwiej nam się utożsamiać. Trzy z bardziej wyczekiwanych hitów tej jesieni chwalą się na okładce czarnoskórym bohaterem, a Overwatch pokazuje, że grubsze lub bardziej muskularne postacie kobiece wcale nie muszą się wstydzić przy koleżankach o ciałach modelek wpisujących się w panujące standardy piękna. O ile fajnie jest, jak postacie, którymi gramy, są bardziej dosłownie ludzkie, tak kompani z kosmosu wcale nie muszą tacy być. Kosmiczne postacie sci-fi są dosłownie nie z tej ziemi, więc nie muszą być realistyczne, a projektanci postaci mogą przy nich puścić wodze fantazji. Gry wideo, jako że zazwyczaj zabierają nas do fikcyjnych światów, mogą sobie pozwolić na spełnianie życzeń graczy i otaczać nas pięknymi, atrakcyjnymi postaciami. Łatwiej nam się odnieść do postaci przypominających ludzi, bo interakcje z nimi postrzegamy podobnie jak relacje międzyludzkie, które znamy z życia doczesnego. Nie ma też nic złego w tym, że takie postacie przypominają ludzi, bo bardziej wymyślne istoty stwarzają sporo problemów na płaszczyźnie tworzenia gry, bo trzeba im programować osobny ekwipunek, inne animacje i dokładać naprawdę dużo starań do zawartości, którą gracz może ostatecznie olać. Kiedy za pół roku Anita Sarkeesian i feministki rzucą się na Mass Effect Andromeda, bo ktoś pokaże im nową seksowną Asari albo inną kosmitkę z naszej drużyny, warto będzie pamiętać o tym, że mówimy tu o fikcyjnych postaciach, które przede wszystkim ludźmi nie są. I dopóki dobrze się bawimy w tym growym świecie i nikt nie bierze tych fikcyjnych postaci na poważnie, nie ma co się martwić o realizm. Żeby medium się rozwijało, a gry wideo wchodziły na wyższy poziom, twórcy powinni aspirować do tego, żeby dawać nam jeszcze bardziej wciągające historie, realistyczne postacie i przede wszystkim angażującą mechanikę. Nie znaczy to jednak, że powinniśmy sobie odmawiać przyjemności, bo wydaje mi się, że nie ma nic złego w tym, że gdy uciekamy do fikcyjnego świata od rzeczywistości, to chcemy otaczać się atrakcyjnymi i wyidealizowanymi postaciami. Czy podoba Wam się to, czy nie? Czy może wydaje Wam się, że taka kreacja postaci jest poniżej krytyki i jest to tani chwyt marketingowy pod młodą, niewyżytą publikę? Zapraszam do komentarzy i dyskusji. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło.